Witajcie w szybkim live'ie, który dzisiaj postanowiłem tak dla Was zrobić. O tak po prostu, witam Was serdecznie przy kawusi. Moi drodzy, dzisiaj taki live'ik szybki o tym takim temacie, który ostatnio tak mnie natknął i który można rzec, że się pojawił w moim tutaj w moim sercu i w moim przemyśleniu pewnych rzeczy, pewnych aspektów, które po prostu się w moim życiu też dzieją i tego, co tak naprawdę dzieje się na co dzień. Otóż często słyszymy, ja zresztą teraz od momentu, kiedy bywam na szkoleniach, będąc w networku, często słyszę sformułowanie: ograniczenia są tylko w twojej głowie i że te ograniczenia można pokonywać. Ja osobiście skłaniam się ku temu, że jest w tym trochę prawdy, ale nie do końca. Dlaczego? Zaraz Wam o tym oczywiście powiem. I jaki tak powiem Wam, jaki jest troszeczkę mój wgląd na te aspekty. Oczywiście, jeśli jesteście, dajcie znać, dajcie jakąś łapkę w górę tutaj, jakieś serduszko poślijcie, żeby tutaj była jakaś reakcja, to też podniesie trochę zasięgi. Może ten live się komuś przyda. Otóż dlaczego mówię o tym właśnie, że ograniczenia są tylko w naszych głowach, to jest jedna rzecz. I ta strategia sprawdza się u osób, które są, moi drodzy, osobami w pełni sprawnymi, bez żadnych dysfunkcji. Dlaczego? Dlatego, że wtedy rzeczywiście blokada jest w twojej głowie. Ty masz blokadę w twojej głowie, to ciebie blokuje coś, to coś trzeba oczywiście sobie znaleźć. Ciebie blokuje to coś, żeby iść do przodu, żeby robić coś fajnego, coś, co daje tobie satysfakcję, coś, co popędza ciebie do przodu, popędza ciebie do rozwoju. Wtedy rzeczywiście blokuje cię na przykład strach przed nowymi rzeczami, strach, że sobie nie poradzisz, strach, że sobie nie dasz rady, a ty się do tego nie nadajesz, a ty to, a ty tamto. I mnóstwo, mnóstwo obaw, mnóstwo takiego strachu wewnętrznego się w tobie budzi, ale możesz to w jakiś sposób przezwyciężyć. I w tym momencie ruszasz do przodu, działając w różnych aspektach swojego życia, działając i osiągając swoje cele, tak? Wiadomo, że <clears throat> ta przysłowiowa strefa komfortu musi zostać pokonana, moi drodzy.
Musi zostać po prostu pokonana jak najbardziej i kiedy ona zostanie pokonana, to wtedy właśnie pojawiają się nowe rzeczy, pojawiają się ciekawe historie, pojawiają się ciekawe perspektywy i perspektywa przede wszystkim rozwoju, który może w twoim życiu się zadziać, obojętnie w którym miejscu jesteś, bo naprawdę ludzie nawet w wieku 40, 50 lat zmieniają swój styl życia, zmieniają swoje poglądy, zmieniają swoje przyzwyczajenia, swoje nawyki i ich życie się zmienia. Więc można to zrobić w każdym możliwym etapie swojego życia, tylko trzeba po prostu chcieć. Trzeba po prostu chcieć to robić, szukać rozwiązań i po prostu działać. Jednym słowem działać i to da nam rezultat, który będziemy chcieli osiągać. Natomiast sytuacja jest troszeczkę inna, kiedy mamy osoby z różnego rodzaju dysfunkcjami. Wtedy ta bariera, bo oczywiście widzimy, tak, osoby z niepełnosprawnościami, które osiągają bardzo wiele, bo pokonują wiele barier swojej niepełnosprawności i tak dalej, i tak dalej. I wtedy możemy użyć tego sformułowania, że te właśnie blokady wszystkie są w naszych głowach. Tylko są takie blokady, których nie przerobimy i o tym też trzeba pamiętać. O tym mało kto mówi, mało kto o tym wie, ale ja z perspektywy osoby słabowidzącej mogę wam o tym powiedzieć. Dlaczego? Dlatego, że pomimo tego, że ja staram się pewne bariery przełamywać cały czas, przełamywać różne aspekty, czy to na przykład w treningu siłowym, który też jest dla mnie wyjątkowym, wyjątkowym wyzwaniem, bo muszę to robić w sposób konkretny, w taki sposób, który jest mi dozwolony i uważać na każdą rzecz, którą robię w tymże treningu. Więc to też jest dla mnie osobiście powód do tego, żeby po prostu iść dalej i też przełamywać pewne strachy, obawy, czy na przykład ćwiczenia na maszynach, których nigdy nie robiłem, one po prostu są i pojawiają się i dla mnie niektóre ćwiczenia po prostu są wyzwaniem, chociażby ćwiczenie takie jak na przykład skok na konkretną skrzynię na przykład, który teraz jestem w stanie wykonać, zostałem przygotowany przez trenera do tego, jestem w stanie to wykonać, jest to dla mnie kolejny krok do przodu na przykład.
I z tego powodu się cieszę, bo po prostu pokonuję swoje gdzieś tam bariery. Natomiast są osoby, na pewno są osoby, które tych barier niektórych pokonać nie są w stanie. I o tym trzeba pamiętać, bo dlaczego o tym mówię? Bo często jest tak, że te bariery to nie jest coś takiego na przykład, że my chcemy, nie wiem, no, po prostu coś zrobić, tak? Chcielibyśmy coś zrobić w życiu, nie? I tak naprawdę no, jesteśmy na przykład skazani na pomoc osób nam najbliższych, ale czasami nie mamy odwagi powiedzieć pewnych rzeczy, czasami nie mamy odwagi powiedzieć, słuchaj, ja bym potrzebował to, słuchaj, ja bym potrzebował to. I można się zdziwić tak naprawdę, że to są przecież najbliżsi nasi tutaj wokoło, ale czasem potrzeba kogoś, jakiegoś człowieka z zewnątrz, który nas mniej zna, żeby to po prostu zrobić, tak? Żeby się zapytać tego człowieka na przykład, czy pomógłbyś mi w tym, w tym, w tym i w tym. I naprawdę czasami ten obcy człowiek, my jesteśmy bardziej odważni jemu, na przykład może to być jakiś przyjaciel, tak, znajomy przyjaciel, powierzyć takie właśnie tutaj, takie nasze cele, I to jest jakby normalne, słuchajcie, to jest jakby normalne, bo my tym samym po prostu dajemy sobie szansę na robienie pewnych rzeczy, tak? Na przykład chociażby osoby, które na przykład no same nie poruszają się na wózku, no to ktoś musi tej osobie po prostu pomóc. I to nie jest to, że ona chciałaby pokonywać bariery i rzeczywiście może to zrobić, ale jednak potrzebuje pewnych narzędzi, pewnych aspektów tego, żeby właśnie to robić. I to jest tutaj, myślę, istotną rzeczą. I te ograniczenia, one nie są w jego głowie, bo one się pojawiają w tym mechanicznym takim świecie. I tu najlepszym rozwiązaniem jest właśnie znalezienie takiej grupy wokół siebie, która jest w stanie te ograniczenia po prostu rozwiać. I jest to właśnie taki sposób, może trochę dziwny, ale jest po prostu, żeby znaleźć właśnie osoby, które pomogą tobie właśnie rozwiązać tego typu problemy. Po prostu. I to jest po prostu piękne. Wtedy rzeczywiście nie ma żadnych tutaj barier, tak, i ograniczeń, bo ty masz ograniczenia w swojej głowie, to jest jedno, a drugie to są te ograniczenia techniczne. Jeśli ty przezwyciężysz te w głowie i pomoże ci ktoś z zewnątrz pokonać te ograniczenia właśnie techniczne, no to jesteś na pozycji wygranej i powiem wam, że Ja osobiście spotkałem się z dwojaką kwestią tutaj, że jedni chcą, a drudzy <clears throat> w ogóle nie chcą i tłumaczą wszystko tylko tym, że mają ograniczenia. Moi drodzy, niestety no świat jest tak zbudowany, że mamy jakby dwie strony medalu i po jednej stronie są ci, którzy dążą do tego, żeby robić coś w życiu, żeby cokolwiek osiągać, a są tacy po prostu, którzy w pierwszym możliwym momencie patrzą, o, jest legitymacja ZUS-u, która mówi o tym, że ja jestem niepełnosprawny, no to co tam mamy wpisane? Zobaczmy, co tam mamy wpisane. A, dobra. To mamy wpisane, no to teraz trzeba znaleźć jakiś powód, który po prostu pasuje do tego, to nie będę nic robił, nie? I są tacy ludzie, naprawdę powiem wam, że to życie właśnie, życie w tym środowisku też uczy tego, że są właśnie tacy ludzie i my żyjemy w tym całym świecie tych tutaj osób, które są i tak naprawdę cały czas się człowiek uczy tego, jak po prostu ludzie potrafią po prostu gdzieś tam działać, nie? Tak naprawdę w różnych dziedzinach życia. Tak naprawdę. To gdzie my jesteśmy i co my robimy, to jest jedna rzecz, a druga rzecz jest taka właśnie, że po prostu trzeba w sobie znaleźć tę siłę i jak to zrobić, moi drodzy? Jak to zrobić? Najlepiej, jeśli cokolwiek robicie, cokolwiek macie w planach zrobić, znaleźć swoje dlaczego. Jeśli znajdziecie swoje dlaczego, to wtedy wszystkie punkty układanki wam się zejdą w całość i będziecie zdobywać właśnie swoje sukcesy. Wtedy właśnie zdobywać swoje sukcesy, moi drodzy. To jest klucz do tego, żeby właśnie to robić. Żeby móc właśnie takie rzeczy tutaj robić i tak działać w różnych aspektach, czy to w sporcie, czy to w biznesie, czy robiąc jakieś inne rzeczy, działając online, prawda? Wszystko tutaj jest możliwe, jak najbardziej możecie to to robić. I mam nadzieję, że Wam się to wszystko uda, kochani. Dzisiaj taki live króciutki na temat właśnie tych rzeczy, które my jako osoby, czy pełnosprawne, czy niepełnosprawne, możemy robić i te ograniczenia są w naszych głowach, czasami trochę technicznych ograniczeń jest, ale możemy je wszystkie pokonać tylko i wyłącznie w momencie, w którym my tego tak naprawdę będziemy chcieli. Pozdrawiam Was serdecznie i miłego weekendu.